Spotkanie rozpoczęliśmy od wyboru nazwy naszej 12-osobowej grupy. Spośród kilku propozycji wybraliśmy jedną. Od teraz nazywamy się Ekokoperek. Naprawiamy świat to zajęcie na podstawie opowiadania Dobra wróżka i porządek świata autorstwa Macieja Wojtyszki. Idąc śladami bohaterów bajek, zakładamy własny ekologiczny ogródek. Posialiśmy w nim między innymi koper i rukolę, które pielęgnowaliśmy. Boże Narodzenie było okazją do wykonania ozdób choinkowych. Do tego celu wykorzystaliśmy zniszczone książki z biblioteki, a nasza ekologiczna choinka została wykonana ze starej palety i pomalowana ekologiczną farbą. Na kolejnym spotkaniu szyliśmy torby zakupowe ze skrawków materiałów przeznaczonych do wyrzucenia. Wspomogła nas babcia jednego z nas oraz nasze panie bibliotekarki. Z uszytymi torbami wyruszyliśmy na spotkanie z mieszkańcami Brudzewa, aby podarować im nasze dzieła. Każdy z obdarowanych był bardzo wdzięczny. Kolejne spotkanie naszej grupy ekokoperek dotyczyło niemarnowania żywności. Wspólnie czytaliśmy opowiadanie Małgorzaty Strzałkowskiej pod tytułem Myślenie ma przyszłość i wykonaliśmy plakaty pod hasłem Jedzenia nie marnuję, znam zasady i je stosuję. Dnia 31 stycznia spotkaliśmy się z wójtem naszej gminy, panem Cezarym Krasowskim oraz panią Dominiką Kaszyńską-Fisiak, kierownik referatu ochrony środowiska i działalności gospodarczej. Wysłuchaliśmy wiele wskazówek i informacji na temat prawidłowej segregacji odpadów oraz ich powtórnego wykorzystania. Następnie przystąpiliśmy do oczyszczania przydrożnych rowów. Na spotkaniu poznawaliśmy duże drapieżniki naszych lasów i zagrożenia, które dotyczą tych gatunków, a następnie wykonaliśmy makietę. Wśród naszych planów jest zbudowanie domków dla owadów. Do tego zadania zaprosiliśmy panią Monikę Susło, która prowadzi własną pasiekę. Dowiedzieliśmy się, jak prawidłowo zbudować taki domek. Na spotkaniu naszej grupy 13 marca zrobiło się gwarno jak w ulu. Na zajęciach wraz z rodzicami robiliśmy domki dla owadów z różnych elementów. Z niecierpliwością czekamy, kto zamieszka w naszych domkach. Następne nasze spotkanie miało miejsce na jednym z zielonych skwerków w Brudzewie, gdzie pod czujnym okiem pani Dominiki przycinaliśmy krzewy antysmogowe. Na kolejnym spotkaniu ekokoperków za sprawą opowiadania Katarzyny Ryrych pod tytułem Bzyku pojawił się pomysł na wykonanie poidełek dla owadów. Wszystkie umieściliśmy na skwerku przed biblioteką. W kwietniu wybraliśmy się do pasieki zaczerpnąć wiedzy o pszczołach i produktach, które dzięki nim mamy. I tak dobiegły końca nasze spotkania. Jednym drobnym gestem dla natury z pewnością ocalimy świat.